W Złotym Stoku oficjalnie wręczono Elżbiecie Szumskiej, właścicielce kopalni złota, najbardziej prestiżową europejską nagrodę EuropeanHeritageAward 2022. Nagroda ta jest przyznawana za wybitne osiągnięcia w dziedzinie kulturowego dziedzictwa w Europie.
Ta nagroda jest, jeśli można użyć metafory, europejskim Oscarem, największym wyróżnieniem, jaki Komisja Europejska i Europa Nostra, a więc paneuropejska organizacja zajmująca się ochroną dziedzictwa kulturowego, każdego roku przyznaje w różnych kategoriach, ale tą, myślę, najważniejszą są mistrzowie dziedzictwa. I taką mistrzynię mamy w Złotym Stoku. Mogę dzisiaj ze wzruszeniem, ale też to dla mnie zaszczyt, potwierdzić urbi et orbi, że pani Elżbieta Szumska jest czempionką, jest laureatką tej nagrody, która w języku angielskim nazywa się Heritage Champion.
Dostałam wiadomość od mojej przyjaciółki Agaty Byszewskiej z Warszawy o takiej właśnie nagrodzie, którą możemy otrzymać, która jest przyznawana przez Europę Nostra. Dała mi wszystkie namiary na tą organizację. Po przeczytaniu powiedziałam, <laughs> no nie, daleko nam do takich nagród. Ale moje córki powiedziały, mamuś, kto nie próbuje, ten kto nie ryzykuje, szampana nie pije. I tak powiedziałam sobie, że faktycznie warto spróbować, no przynajmniej spróbujemy.
Dla nas, dla mojej rodziny to jest docenienie nie tylko tego, co robimy komercyjnie, czyli jakby kopalni, turystyki, ale przede wszystkim tego, co robimy sobie gdzieś tam po cichutku, dbanie o historię, która jest bardzo trudna na Dolnym Śląsku, dbanie o dziedzictwo kultury, uczenie też innych tej historii, tego, jak podchodzić do sytuacji z odwiedzającymi nas Niemcami, którzy przyjeżdżają tu w podróże sentymentalne, jak to wszystko odbierać, jak ich gościć. Więc dla nas ta nagroda jest takim, no chyba pomimo wszystkich nagród, które nasza firma już dostała, to jest naprawdę wyjątkowa, bo docenia właśnie nie tylko ten aspekt turystyczno-komercyjny, ale to, jak dbamy o dziedzictwo narodowe.
Zwieńczeniem tego wydarzenia był koncert Dolnośląskiego Festiwalu Muzycznego, który odbył się w Starej Kruszarni na terenie kopalni złota. Tym razem mogliśmy posłuchać muzyki fortepianowej w wykonaniu bułgarskiego artysty Georgija Mundrova.
It's not only a kind of festival with a lot of instrumental music. I found the artistic director, Magdalena Cornelius Kulik, and the team making a very creative project. So they try to Put a theme in the middle of everything, and the program is focused of some idea, some experience, and not only of some instrumental ensembles or composers, what is the mostly the cases of the festivals. So it's completely another very creative way, and I'm wishing Magdalena and the team big success in the future.
Takie zachodzą interakcje pomiędzy publicznością, która bywa na naszych koncertach, a artystami, że tak jak pan powiedział, zamiast bisów są po prostu dedykacje. Dedykacje dla tych osób, które są bliżej związane z Dolnośląskim Festiwalem Muzycznym, albo tak jak w tym przypadku Kopalni Złota w Złotym Stoku, po prostu goszczą nas tutaj. Także tak to się dość często odbywa. W Złotym Stoku mieliśmy tego najlepszy przykład. Różnego typu miejsca sprawdzamy, bo naszą ideą jest to, żeby grać w miejscach mniej oczywistych, to znaczy takich, które są zarówno oddalone od wielkich ośrodków, jak i takich, w których muzyka o takim charakterze wysokim, poważnym, gości dość rzadko. I przyznaję, że jesteśmy zarówno z atmosfery, z publiczności, jak i z tego, co tutaj się wydarzyło, bardzo zadowoleni. Mam wielką nadzieję, ale to mówię we własnym imieniu, nie moich współpracowników wszystkich, mam wielką nadzieję, że będziemy mieli ciąg dalszy po prostu.
Koncert był przepiękny. Ja jestem dwukrotnie wzruszona, nie tylko pięknem muzyki, jakiej doświadczyliśmy, ale przede wszystkim Stara Kruszarnia, w której się odbył koncert. Nazywałam ją zawsze ten projekt Dom Spotkań. I miało to być takie miejsce, w którym właśnie spotykamy się z mieszkańcami, z lokalnymi tutaj naszymi znajomymi, przyjaciółmi i po prostu osobami, które chcą nas odwiedzić. I dzisiaj to był właśnie taki moment, że każdy mógł przyjść, dołączyć. Wydarzenie było niebiletowane, więc było naprawdę dla każdego. I to jest takie spełnienie właśnie małych marzeń, że poza, nie wiem, tym, że mamy tutaj restaurację, tym, że można zorganizować tu u nas wesele, no to jesteśmy też takim domem spotkań.